Ruszyła przedsprzedaż biletów na najbliższy mecz Olimpii. Metamorfoza, jakiej jeszcze w Grudziądzu nie było.
Już w najbliższą sobotę piłkarze Olimpii Grudziądz będą na własnym stadionie podejmować drużynę Termaliki Nieciecza. Z tej okazji od wczoraj w klubowym sklepiku trwa przedsprzedaż biletów na to spotkanie.
Przedsprzedaż ruszyła już od wczoraj. Sprzedajemy na trybunę A ulgowe za 10, normalne za 16 w przedsprzedaży. W dniu meczu będą po 18 i po 12. Na trybunę B prezentuje się sytuacja tak, że normalny jest za 10, ulgowy jest za 6. W dniu sprzedaży, w dniu meczu będzie po 8 i 12. No a na sektor C jest tak samo, czyli po piątce i w dniu sprzedaży i przedsprzedaży.
Do zakupu wejściówki na każdy mecz w pierwszej lidze niezbędne jest założenie profilu kibica.
Profil kibica oczywiście trzeba mieć założony, wyrabia się go raz i zostaje to u nas w systemie, więc bez obaw. Wystarczy PESEL i dokument tożsamości.
Bilety na spotkanie tradycyjnie można nabywać w sklepiku kibica mieszczącym się przy ulicy Piłsudskiego 14 oraz przy stoisku znajdującym się w centrum handlowym Alfa. Początek sobotniego meczu zaplanowano na godzinę 17.
Jeśli straciłaś wiarę w siebie i masz 30 bądź więcej lat, zgłoś się do Metamorfozy z iTVM, a nasi eksperci przywrócą Ci wiarę w siebie i pomogą podkreślić to, co w Tobie najpiękniejsze, choć sama może nie zdajesz sobie z tego sprawy. Biorąc udział w Metamorfozie, gwarantujemy zmianę fryzury pod okiem profesjonalistów, makijaż idealnie pasujący do Twojego typu urody i porady Mai Sablewskiej, która pomoże Ci w wyborze dwóch strojów, które pozostaną na Twoją własność. Ty nie ponosisz żadnych kosztów, zyskujesz zaś nowy wygląd i wiarę w siebie. Tylko do końca tego tygodnia czekamy na Wasze zgłoszenia, zdobądźcie się na odwagę i wyślijcie aktualne zdjęcie z krótkim opisem. Gala finałowa odbędzie się na Rynku Głównym 14 września o godzinie 17.